Hej, cześć i czołem! Nasze filmy o oponach okazały się bardzo interesujące nie tylko dla Was, jako użytkowników, ale również dla producentów opon. Dostaliśmy kontakt z Dunlopa, że Dunlop chciałby nam przedstawić nowy model opony, który nazywa się Sport Smart Mark cztery. I kilkudziesięciu influencerów na całym świecie dostało właśnie taką paczkę z zestawem startowym oraz zestawem opon i ten zestaw opon wjedzie do naszego wspaniałego GIXa. W założeniu Sport Smart Mark cztery jest oponą, która jest przeznaczona dla motocykli sportowych, które spędzają dziewięćdziesiąt procent swojego czasu na ulicy i dziesięć procent na torze. W zestawie startowym jest koszulka, bluza, czapka, naklejki, które kocham i brelok oraz riflet, który mówi, jaka jest obietnica dotycząca tych opon i jaka jest różnica względem poprzedniego modelu Sport Smart Mark trzy. Ale to, co jest najistotniejsze, to jest to, że marka Dunlop nie boi się o swój produkt. I często, kiedy my recenzujemy jakieś produkty, mówimy żadnych scenariuszy, my będziemy robili to, co chcemy, jak chcemy i mówili to, co tak naprawdę myślimy. I Dunlop powiedział, dokładnie o to nam chodzi. I wszyscy influencerzy, którzy byli na tej prezentacji, dostali taki właśnie pakiet i oni mają mówić prawdę. I my dokładnie to zrobimy. Śledźcie nasz kanał, niebawem głębsza recenzja tego zestawu.